Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na przepyszne drożdżowe racuchy z jabłkami. Ciasto bez wyrabiania, a racuchy wychodzą puszyste i mięciutkie. Będzie potrzebne dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, najlepiej tortowej. To jest porcja na około dziesięć takich dosyć sporych racuchów. W mące robimy dołek, do którego wkruszamy dwadzieścia gramów świeżych drożdży. Przysypujemy je jedną łyżką cukru, łącznie potrzeba będzie półtorej łyżki. Zalewamy trzema łyżkami ciepłego mleka, łącznie potrzebna będzie jedna szklanka. I to wszystko przysypujemy lekko mąką. To jest bardzo dobry sposób moim zdaniem na robienie rozczynu, pod warunkiem, że jesteście pewni, że wasze drożdże są świeże. Przykrywamy szczelnie folią spożywczą i odstawiamy w ciepłe miejsce do zapracowania na około piętnaście minut. Po tym czasie widać, że drożdże już zaczęły być aktywne, podniosły mąkę, powstała lekka pianka. Dodajemy do tego wszystkiego jedno jajko, resztę cukru i jedną łyżeczkę cukru z wanilią oraz jedną łyżkę takiego naprawdę miękkiego masła. Jeżeli nie macie miękkiego, to rozpuśćcie. Do tego jeszcze szczyptę soli oraz resztę mleka ciepłego. Wszystko mieszamy tak, żeby ciasto miało bardzo jednolitą konsystencję. Wszystkie grudki muszą zostać rozmieszane, najlepiej to zrobić rózgą kuchenną. Ciasto już zaczyna być jednolite i gładkie. I na tym etapie przykrywamy je ponownie folią spożywczą i odstawiamy, aż ciasto wyrośnie na czterdzieści minut. Musi podwoić swoją objętość. Ciasto pięknie wyrosło po tym czasie. Jedno albo dwa jabłka kroimy sobie na kostkę, taką około jeden centymetr na jeden centymetr i wrzucamy do ciasta. W tym momencie ciasto nam upadnie całkowicie. Ilość jabłka zależy od Waszych preferencji. Jeżeli lubicie dużo, no to obierzcie i pokrójcie dwa jabłka. Jeżeli wolicie mniej, to polecam jedno. Jedno takie średnie jabłko, jak dla mnie było wystarczające. I teraz wszystko musimy delikatnie wymieszać, żeby jabłka dobrze połączyły się z ciastem. Nie obawiajcie się, ciasto całkowicie upadnie w tym momencie, ale podczas smażenia ono jeszcze raz urośnie. Rozgrzewamy sobie olej i ja wrzuciłam tutaj kawałek jabłka, żeby sprawdzić, czy jest on już wystarczająco gorący. I jak jabłko zaczęło się smażyć, to znaczy, że można już formować racuchy. I formujemy każdego racucha z około dwóch łyżek ciasta. Nie jest to takie proste z-, zadanie, ale po chwili wprawy już idzie dużo łatwiej.
Pamiętajcie, że racuchy należy smażyć na takim średnio małym ogniu, ponieważ one w trakcie smażenia będą rosły, będą zwiększać swoją objętość i musicie im dać czas, żeby mogły dobrze się usmażyć w środku. Więc średnio mały ogień, około dwie trzy minuty z każdej strony. Racuchy widać, że pięknie urosły. I po tych dwóch, trzech minutach, kiedy kolor racucha już jest taki piękny, złocisto-brązowy z jednej strony, obracamy racuchy na drugą stronę. No i smażymy kolejne dwie trzy minuty z drugiej strony. Po usmażeniu wykładamy na talerz przykryty ręcznikiem papierowym, żeby odsączyć nadmiar tłuszczu. A następnie racuchy posypujemy obficie cukrem pudrem. Pamiętajcie, że one w środku, ciasto nie jest bardzo słodkie, więc bardzo mm, wskazane jest, żeby dosłodzić racuchy cukrem pudrem. Możecie je też polać na przykład miodem albo jakimś sosem czekoladowym, jak lubicie. Racuchy są gotowe, moim zdaniem przepyszne, bardzo dobry przepis, jestem naprawdę z niego zadowolona i polecam Wam spróbować. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a przepis na racuchy znajdziecie w opisie tego filmu i w komentarzu poniżej. Pozdrawiam!